<laughs> Elo żelo! Cześć żelki! Ze mną wczoraj. Por... Okej, darmowy łuczek. Chłopiec jest absolutnie nie do ruszenia. Pan Gucio. Pan Witold jest niezniszczalny. Ściągacz. Ściągacz taki jest, no bym powiedział lekko słaby. Z tego, co ja czytałem na Twitterze, to ktoś mu napisał, jaki jest strat na tą walkę, w sensie dosłownie jak gra jest stworzona, że tam te żaby, tym żabom trzeba obciąć języki, a on powiedział, że skoro on do tego nie doszedł, tylko z Witem powiedział, to nie będzie tego robił. I przez to ta walka się tak dłuży. Which jest build different. O. To niezły Lee Sin dwa. Niezły Lee Sin dwa na jeden cztery. Szanuję go za to, że za każdym razem uważa, a zarazem uważam, że go pojebało. Oczywiście, że go pojebało. Chyba wszyscy się zgodzimy. Jak? Okej. Okay. Może jakiś Gnarson? Tutaj L W. Więc spokojnie z tym, co mu Kamila? Pewnie, luzik. Siema, król z mroku. Pierwsza wiadomość na czacie X P P. No tak. O, Stinge'ik. O proszę. Ty, a może pani Lulcia? O! Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj. Lulcia. Tri, Lulcia ma trilka. Trilek. Dużo hartów? A, chyba nie wystarczy, co? Albo? Oj, zabiłaby. Masz dzisiaj pytanie monitory Polska? <laughs> Ja, co ty mówisz? Ej, naprawdę? O pierdolę. Wow. Ale bardzo dużo już jakby rzeczy podłapało. Dwie żaby. Że, dziwne, że żabka jeszcze tego nie zrobiła, co nie? Dobra, tu chyba Winek? Mamy rozpędzoną panią Lulu z Titanem. Bum, bomba! Że jakbyś teraz Star Wars odpalił, to byś tę żabę pokonał przed nim? Ja słaby zawsze byłem w takie Souls-like'owe rzeczy. Ale ja bym wykorzystał pewnie tego strata, którego on nie chce wykorzystać i myślę, że jest szansa, żebym to zrobił. Myślę, że jest szansa, że w dwadzieścia cztery godziny bym je zabił. Uwielbiałem Gucia. To jest człowiek, u którego ja bardzo mało siedzę. Prawie nie siedzę nawet, można powiedzieć. Ale uwielbiam. Tak, tak po prostu uwielbiam człowieka. No i on idzie też w gadżeciaki, Boże. No. Zjebie. Wypierdaj. Kurwiaj. W tym ten strat, co on sobie wymyślił, jest do od dwudziestu godzin tego nie ogarnął. No, w sensie mi mówię, że on tego strata faktycznego nie wykorzystuje, że tam trzeba przeciąć im języki tym żabkom. Bo powiedział, że to jest oszukane, bo mu widz powiedział. Jak go tu nie kochać za takie rzeczy?
Dobra, no prawie, prawie. Mega prawie. Alistarek? Oczywiście, że to jest wszystko pod publikę, ale komu to przeszkadza, że to jest pod publikę? Dla mnie to ma... To jest jakby narodowe ruszenie po prostu.
A ty, widzu, możesz się ruszyć i zostawić subika oraz wpaść na dół do opisu po inne socjalki. Siema.
Jakbym wygrał, to to cztery sprzedaję. Poproś buty z N i masz New Balance'y. Weksleku, dziękuję serdecznie za followa. Siemano, witam serdecznie. I już parę lat z bańki. Dawaj, Lulusia. Dobra, raczej powinno być G. No w planie co? No w planie chyba T F. Nie umiemy niczego innego grać. Taka jest prawda. Dobra, Lulka to chyba powinna zrobić. Tak, trilek, trilek. Elo, żelo. Kurde, ale te gadżeciaki bardzo chcą być zagrane, mam wrażenie. Ale na pewno wolę taki układ. Może cztery Oxforce teraz? Jakaś cztery Oxforcy, T F, w tę stronę. O, ona, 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 to jest mój największy przysmak. Bez infinitków wtedy. Bez infinitków w balkoniku. Po prostu Oxforcy. Nie zapominajmy, widzowie, że T F jest broken ludzikiem, co nie? Musimy to cały czas brać pod uwagę. O, G B? G B, G B. Wow, ile rzeczy! Uuu. Eee, może dzięki temu wygram tą walkę. Miałem bardzo silnych ludzi w tego, w pulu, więc wolałem zlevelować, żeby może przedłużyć sobie streaka. I wydaje mi się, że dzięki temu to się to uda. No. Te maskotki fajnie tutaj leczą. Trzymaj na Ginso na T F A. Bardziej wiecie, o czym nawet myślę? O jakimś Viego tutaj. Myślę tutaj o jakimś Viego. Jest Gunblade, może wiecie, tutaj jakiś Titan. Mamy ściągacz. Okej. Burning Spirit? Burning Spirit jest mocnym augmentem. A Stubborn nie potrzebuję i tak, bo mam tego. Bo mam statika.
Tak zrobimy. Tego Gnara trzymam, w, że wiecie, na zasadzie takiej, że może trafi się ten. Może trafi się e, jakiś losowy... Jak on ma? Losowy Nunu? Uuu, Anka zgarnęła Trilla. To nam wygrało tą walkę. Anka zgarnęła Trilla. Puuu, <laughs> co jest? Wow. O kurde, pani Anko. Tefik. A jeszcze chyba nie będę go grać. Dobra. Szkoda, fiorka by się jakaś przydała. Przyznam. Dobra, mamy herciki, T F X z tym itemem może? Oj, on prawie ginie od tego. No dobra. To nieważne. Ty, albo Lulu? Jeden kaścik, dobrze. Trilek. Pani Lulu? Pani Lulu. Pani Lulu nie traci formy. I T F, jakie obrażenia. Bardzo dobry wybór to był zamiast tego Malphite'a. Dobra, mogę tu zrobić na przykład to. Dobra, biorę to. Wiego. To jest też w porządku. U, szybki pan Urgocik. Dobra, dobrze Urgot podszedł. Elegancko. Szybko zabijamy tego. Spokojnie, Shock Force, Burning Spirit. Ale zdedał. Dobrze, wygrywamy tu. No Jurgocik, Urgocik. Chodźmy więc tu. Już trochę inaczej powinienem to ustawić. O kurde, ten jaki ma skład. Dobra, Urgot zadaje od tej procentówki. No patrzcie, ładnie ich tam ten leci, co? Pan Urgot. Dobra, o! Lulu siadła na tego. Lulu siadła na Gina. O, Szenik! Szenik, zajebisty ludek. Grajcie go, dopóki nie znerfili. O! Lulu! Tak jest! Trilek na Lulu! Grajcie to! Myślę, że kiedyś znerfią Shena? Myślę, że znerfią Shena tym, że go usuną. T F A też tak jakoś bardzo nie ruszają. O, o, może, może, może coś? Aj, szkoda, szkoda. Dobra, i mogę zrobić już tutaj ten G S A. Już mogę. Bo mam jeszcze kolejny ten.
Fioletowy znak zapytania w lewym górnym rogu? E, bo tam jest Anka. I nie chcę sobie wyjmować z puli, co nie? O, może, może? By the way, jak mamy już te itemy i mamy Fiorę, to powinienem już przemienić itemy na T F-a z tej Lulu. Więc zaraz to zrobimy. I najwyżej jeszcze do tego ten, yy, Viego. Bayer. Jest Viegosek. Po prostu tak gram. Tak. Dobra. Jest okej. Nie, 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 Gunblade na pewno T F, na pewno Gunblade T F. To na pewno będzie największe value na T F i miało. W ogóle sto procent. Oj, tylko chyba na tego już nie wystoimy. Chociaż T F? Czy T F ma z nich bekę? Tak, ma z nich bekę, dobra. Całe szczęście, że T F ma z nich beczkę, tak zwaną śmiechu. Ależ tutaj śmiejemy się im w twarz. W ten sposób. A, i ten haker pójdzie mi na lulcie, bo ona podejdzie. Chyba że nie, idzie jednak na Poppy. No to zajebiście jest. To jest dobrze. O, jeszcze Pyke jednak zultował po śmierci? Ciekawe. Całkiem, kurde, ciekawie. Ten T F jak trile łapie. Oj, to powinno być nielegalne. To powinno być nielegalne. Nasz build powinien być nielegalny. To, ojeju. Pasek dla Guardbreakera. Dzięki. Oj, pięknie. Tu, tu. Czekaj, czekaj, ja już, już zaraz to czytam. Co ten Stilon odwala? Spadkowa Miedź Legnica dwa ich klepie trzy jeden, no... To boisko pewnie było złe, tak zakładam. Witam, widzę z Gorzowa. Chyba z Gorzowa. Oj, pan T F tutaj śmieje się im w twarz. Wie go podobnie. Bo wcale miotacz ognia jakbym kurwa był w jakimś Wietnamie! <laughs> Elo żelo! Cześć żelki! Cześć żelki! Siema żelatyna, witaj żelatyno! O, witam, witam. Siema, to ja, Urgot dwa. Mamy do jutra. Jeszcze nawet bardzo fajne ma itemy ten Urgot.
No mamy takich dwóch carry. Jeszcze z trilkiem. Dawaj, dawaj skrzynki. Jest skrzyneczka. I goldzik. To idziemy w dziewiąty. To co, chcecie Urgota trzy, czy co? cztery sześć, osiem, pięćdziesiąt gold by the way. No nie wiem, czy on widzi, jaki ja mam win streak. Ja mam dwanaście win streaka. A tutaj trzeba zmaksymalizować, pamiętajcie widzowie. Jak macie taką opcję, że możecie, macie Urgota, to i macie tego e, sytuację, gdzie gracie na Smoka, Morgany i tak dalej, to dajcie go pierwszego. Żeby on dostawał fokus z autoataków i jest szansa, że on wtedy się dwa razy na to odpali. Jest szansa po prostu podwójna na skrzynkę. Jest anty-healing też. Dobra, dobrze Urgocik strzela. Wiadomo, nie podrzucę mu tej Samiry, ale nadal, patrzcie, ile hitów ten strzał zablokował. X D. No i podrzut, boom, i skrzynki. Zero skrzynek, nie no, Urgot, co ty? Oj, dobry stun. Dobry stun, kolejny. Uwaga, bo ona może to zrobić, ona może to zrobić. Zrobiła to. O, ale przynajmniej jest skrzynka. Dobrze, że tego jednego Diwiego trafiliśmy. Nie, to, że trafiłem, to, że tego. E... Dobra, ona się shielduje, pyk. I teraz mój Urgot zadaje więcej obrażeń. Podrzut, podrzut, fala, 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 guzior. A teraz referencja. Brawo, brawo Urgot, pięknie. T F to jest mega ludzik, co? Gramy T F-a z dupy, z, totalnie z dupy. No i co? No i sobie wygrywamy. Co chcesz mi rzucić, baby? Dobra, czy ten Gnar mi zabija moją drużynę w sumie tutaj? Hmm. Ej, nie jestem przek... Oj, Urgot tak podszedł, to, to, to tak. Dobra, Trilek, Trilek. Dawaj, aj, no niestety. Dobra, to luz. O! Jeszcze jedna fala, jeszcze jedna fala od Urgocika. Tak jest, boom. O, to jest jeszcze augment na tego, na Gnara, to się nie dziwię. Dobra. Dobrze on tego hakera rzucił. It's fine, it's fine. Gdybym mógł, to biorę Mordekaisera. Nie no, Mordekaiser będzie huge. No. Jeszcze z fajnym itemem. Przestawisz się? Trochę się przestawił i myślę, że overall... Nie, no jakbym podrzucał tą Kajsę, to byłoby lepiej. Dobra, never mind. Hmm, dobra. Mordekaiser. Boom. Krytnął nawet. O, nice. Dobra fala od Urgota. Nice, wygrana. Albo... Oj, tu było blisko. Tu było blisko.
Coś gdzieś tu, no. Żeby mu cały front podrzucać. O, albo temu też. To jest chyba spoko ustawienie, mi się wydaje. Czy mi Alistara podbił? Dawaj Mordekaiser. BOOM! Aktorka drugi plan. Znam twoje amplua. Bo podczas debiutu tam naplułaś. Woda plus kalua. One. New. Studia, bo nagrywa. <laughs> Co jest, poszedłem ze dwoje, chłop stracił winstreak? No przegrałem raz, niestety się tak stało. Na pana... Mm. Na pana Mordekaiserka. O, super, to chciałem właśnie. Exactly. Dobra, jedna Anka nam jest potrzebna. No nie gra hakera, ciekawe. Niż moje łańcuchy. Dawaj i uwaga, Mordekaiser, BOOM! Za tysiaka. Oj, ale chyba przegrywam. Chyba że ten T F zabije tego Gnara. Siup! Pięknie. Jeszcze w ogóle Mordekaiser mu żyje. To ciekawe. Designer. Woli R P G od honoru grał X-Force'y? Wytyfy. O, PogChamp. Yy, roluję po tego. Albo Anka, albo Alistara. O, git. To chciałem właśnie. Przewidziałem go? No of course, że go przewidziałem. Pas! Bo prowadzę jednym okiem. No dawaj, Mordekaiser dwa, hitnięty. Zobaczmy, jak pierdolnie Mordekaiser. Full A P on jest w ogóle. Uwaga, Mordekaiser! Pum! tysiąc dziewięćset! <laughs> Ile skrzynek! G G, jaka giera w ogóle, wow. A! Zajebiście wyszło. Huh.